W Ostródzie oraz Działdowie trzydziestego listopada odbyła się druga tura wyborów o fotel burmistrza miasta. Dane napływające z pierwszych komisji wyborczych w Ostródzie wskazywały, że kandydaci idą łeb w łeb, jednak z nieoficjalnych danych wynika, że ostatecznie obecny burmistrz Czesław Najmowicz pokonał swojego rywala Olgierda Dąbrowskiego. Działdowo natomiast ma nowego burmistrza. Grzegorz Mrowiński miażdżącą przewagą głosów pokonał dotychczasowego burmistrza Bronisława Mazurkiewicza. Więcej na ten temat i ostateczne dane podamy Państwu w piątkowych wiadomościach.
Jesień i zima to okres najtrudniejszy dla osób bezdomnych. Trudne warunki atmosferyczne mogą grozić nie tylko utratą zdrowia, ale i życia. Jak informuje rzecznik Olsztyńskiej Straży Miejskiej Grzegorz Szczęsnowicz, w porównaniu do sezonu letniego obecnie zgłoszeń w tej sprawie jest już o pięćdziesiąt więcej. W listopadzie zmarła pierwsza ofiara niskich temperatur. Pomimo tego, że Straż Miejska codziennie kontroluje miejsca, w których mogą przebywać osoby bezdomne, to nie wszyscy chętnie korzystają z ich pomocy.
Praktycznie niechętnie korzystają, dopiero gdy sytuacja ich zmusi, czyli warunki atmosferyczne, bardzo niska temperatura, wtedy poddają się naszej presji i po prostu przewozimy ich do schroniska dla osób bezdomnych, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że te osoby muszą być trzeźwe.
Warunek trzeźwości stawiają też pracownicy Olsztyńskiego Schroniska dla Bezdomnych. Jak zauważają, dla wielu podopiecznych placówki właśnie ten warunek jest najtrudniejszy do spełnienia.
Osoba, która chce do nas przyjść, musi być, nie może być pod wpływem alkoholu. Prowadzimy tutaj terapię odwykową, jest u nas grupa alkoholików, która się spotyka i te osoby naprawdę starają się, żeby nie wpaść ten, w ten alkoholizm ponownie. Także jeżeli osoba pod wpływem alkoholu przyjdzie do schroniska, to może zniweczyć ten wysiłek tych osób, które się chcą naprawdę leczyć, chcą wyjść, wyjść z tego problemu.
Schronisko oferuje pomoc, może przyjąć sto sześć osób. Nawet jeżeli ten limit zostanie przekroczony, to nikomu nie odmawia się pomocy. Dlatego w tej chwili w schronisku przebywa sto czterdzieści osób. Pracownicy schroniska za swoje wsparcie liczą na chęć współpracy ze strony podopiecznych.
Osoby bezdomne pomagają nam w tych codziennych pracach, na przykład grabienie liści, aczkolwiek już teraz ten problem minął, ale na przykład jest sprzątanie łazienek, sprzątanie korytarzu, jakieś tam drobne prace naprawcze. No i na przykład malujemy pokoje, odnawiamy, bo musimy przygotować jednak na ten większy jeszcze ruch pokoje, także musimy je pomalować, wyczyścić, meble tam połatać.
Podopieczni w schronisku przy ulicy Towarowej osiemnaście w Olsztynie mogą przebywać do czasu, aż wyjaśnią się ich sprawy życiowe. Również w tej kwestii mogą polegać na pomocy pracowników socjalnych.
Próbujemy mediować z rodziną, żeby rodzina jednak zechciała się tą osobę bezdomną zająć, albo może jakieś inne schroniska, bo muszę powiedzieć, że nasze schronisko jest w takim miejscu przelotowym. Tu się zbiegają linie kolejowe i osoby bezdomne przejeżdżają i akurat do Olsztyna trafiają do naszego schroniska. A tak jak mówię, mamy sto sześć miejsc, a musimy przyjmować następną grupę osób bezdomnych, także rozsyłamy ich po innych schroniskach, gdzie są mniej oblegane.
Straż Miejska także włącza się w pomoc osobom bezdomnym. Rozdaje ulotki z numerami telefonów do służb, gdzie można uzyskać pomoc medyczną, ubranie czy ciepły posiłek. Jednak nie do wszystkich udaje się dotrzeć, dlatego Straż Miejska prosi mieszkańców o współpracę.
Prosiłbym naszych mieszkańców, aby w razie zauważenia jakiejkolwiek osoby, która leży na ziemi, śpi na ławce, przebywa w holu dużego sklepu lub na klatce schodowej, prosimy, proszę o kontakt z naszym dyżurnym straży dziewięćset osiemdziesiąt sześć lub z dyżurnym policji dziewięć dziewięć siedem. Trzeba pamiętać, że te osoby, nie można ich wykluczyć z naszego życia społecznego. One gdzieś się zatraciły i być może potrzebują pomocy.
Osoby bezdomne lub te, które chciałyby pomóc osobie bezdomnej, mogą dzwonić do Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego na bezpłatną całodobową infolinię pod numer osiemset sto sześćdziesiąt pięć trzysta dwadzieścia. Można tam uzyskać informacje na temat miejsc noclegowych, jadłodajni oraz punktów udzielania pomocy rzeczowej, finansowej, prawnej i medycznej na terenie całego województwa warmińsko-mazurskiego.
Obawia się Pani piratów drogowych, bandytów, włamywaczy, wandali, pijaków? Nie.
Taki test przeprowadzany jest raz w roku. Uczniowie klasy mundurowej uzbrojeni w ankiety ruszyli w miasto. Spotkać można ich było w różnych częściach miasta, między innymi na Starym Mieście, Zawadzie, Zatorzu czy przy ulicy Gwiezdnej.
Pytamy się mieszkańców Elbląga, czy czują się bezpiecznie w naszej miejscowości i czy mają kontakty z dzielnicowym. No.
No i jeszcze jak policja funkcjonuje, czy dobrze, czy, czy dużo jest patroli. No i ogólnie, czy jest bezpiecznie w ich dzielnicach.
W rolę ankieterów wcielili się uczniowie zespołu szkół technicznych. Ankieta składa się z dwunastu pytań i jest całkowicie anonimowa.
Celem tej ankietyzacji jest zebranie właśnie opinii mieszkańców na temat pracy policji, czy czują się bezpieczni, czy e, czego się najbardziej obawiają.
Opinie mieszkańców mają pomóc nie tylko w ocenie dotychczasowej pracy policji, ale i udoskonalić ją. Teraz wszystkie odpowiedzi mieszkańców zostaną przeanalizowane. Wyniki ankiet poznamy dopiero po ich opracowaniu.
Mnogość sklepów monopolowych już nikogo nie dziwi. Szyldy zachęcające do kupna napojów wyskokowych na każdym rogu również. Nasza kultura od wielu lat kojarzona jest właśnie z trunkami procentowymi. Czy istnieją uwarunkowania regulujące ilość punktów sprzedaży alkoholu w naszym mieście?
Ilość sklepów, limit sklepów jest uregulowany uchwałą. Podam Państwu z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące szóstego roku i ten limit, czyli obowiązuje już dziewiąty rok, ten limit był ustalony na osiemdziesiąt pięć punktów sprzedaży napojów alkoholowych, a mamy funkcjonujących w tej chwili siedemdziesiąt cztery. Natomiast jeśli chodzi o sprzedaż gastronomiczną, limit był w tamtym czasie ustalony na trzydzieści, mamy w tej chwili szesnaście.
Alkohol szkodzi zdrowiu. To hasło widnieje w każdym sklepie. Nie zniechęca to jednak klientów. Ile pieniędzy w ubiegłym roku przeznaczyliśmy na zakup alkoholu?
Jest to kwota prawie osiemnaście milionów.
Ciekawą rzeczą jest fakt, iż pieniądze pochodzące z zezwoleń na sprzedaż alkoholu przeznaczane są na profilaktykę. W Morągu istnieją instytucje, gdzie mogą zgłaszać się osoby uzależnione od alkoholu, ale również
Rodzin i nie tylko rodzin, wszystkich osób, które wiedzą, że gdzieś w otoczeniu funkcjonuje osoba, która no, pije uszkadzająco dla siebie i dla swojej rodziny.
alkohol był, jest i będzie obecny w naszym społeczeństwie. Należy jednak postępować zgodnie z zasadą, że wszystko jest dla ludzi. Trzeba tylko umieć odpowiednio z tego korzystać.
Młode, atrakcyjne, piękne. Takie były dziewczęta i kobiety dwudziestego drugiego listopada w Olsztyńskiej Galerii Warmińskiej, gdzie odbył się Dzień z Gwiazdami. Całe wydarzenie poprowadził znany aktor Dariusz Lewandowski. Podczas imprezy odbył się pokaz mody oraz casting do konkursu Miss Warmii i Mazur dwa tysiące piętnaście. Gośćmi tego wydarzenia była modelka Natalia Siwiec i wokalista Michał Wiśniewski. Pokaz mody otworzyły finalistki konkursu piękności oraz modele, którzy na wybiegu przedstawili kolekcję na jesień i zimę dwa tysiące piętnaście. Na scenie zaprezentowały się także młode modelki marzące o dużej międzynarodowej karierze.
Po prostu tylko zwykły makijaż e, i tyle.
Po prostu tutaj przyjechać, być sobą. Tak, przede wszystkim trzeba być sobą. Dokładnie.
Dobra dieta. No i sport oczywiście. No i no na pewno człowiek jakby niski nie stanie się wyższy. To trzeba się po prostu urodzić też odpowiednim.
Pewnie spełniać warunki, jakie sobie ustaliło y, jury.
Mieć wzrost, trzeba umieć chodzić dobrze na szpilkach.
Pokaz mody był skierowany przede wszystkim dla dorosłych, ale i dla dzieci nie zabrakło atrakcji i konkursów, które poprowadzili animatorzy. Na casting Miss Warmii i Mazur zgłosiło się sto pięćdziesiąt dziewcząt z całego województwa. Był to pierwszy casting z kilku zaplanowanych na zbliżający się sezon dwa tysiące piętnasty. Na imprezie w Galerii Warmińskiej obecne były laureatki poprzedniej edycji tego konkursu. Miss Warmii i Mazur dwa tysiące czternaście otrzymały upominki oraz certyfikaty. Podpytaliśmy je, co trzeba zrobić, by zostać Miss lub chociaż dostać się do finału.
No, trzeba przyjść na casting i no, trzeba mieć po prostu to coś. Trzeba się ładnie uśmiechać, trzeba być wysokim, no ewentualnie trzeba się dobrze czuć po prostu w swoim ciele.
Przede wszystkim trzeba być pewnym siebie, trzeba mieć taką pogodę ducha. No i myślę, że to jest najważniejsze, trzeba być po prostu sobą.
Największą atrakcją imprezy był recital Michała Wiśniewskiego. Wokalista zaśpiewał swoje największe przeboje, także te stworzone z grupą Ich Troje.
Ja myślę, że generalnie fajnie jest, jeżeli faceci, to jest naturalne, że facet się ogląda za kobietami. Ja, ja generalnie tego nie robię, dlatego że ja mam bardzo wiele styczności zawodowej i to nie są moje pierwsze wybory. Panie, wybaczcie, ale nawet nie jestem o żadnej w stanie nic powiedzieć, dlatego że się po prostu za kobietami nie oglądam. Ale to być może tylko dlatego, że po pierwsze jestem w pracy, a po drugie to chyba ja nigdy nie byłem jakiś taki pies na baby.
Finał Miss Warmii i Mazur dwa tysiące piętnaście będzie można zobaczyć dwudziestego trzeciego maja również w Galerii Warmińskiej. Organizatorzy zaprosili do udziału w nim kolejne gwiazdy. Jakie? Tego jeszcze nie chcieli zdradzić.
dwudziestego siódmego listopada w sali widokowej Nidzickiego Zamku odbył się czternasty powiatowy konkurs wiedzy o regionie imienia Ludwika Ekierta. W konkursowe szranki stanęło siedmioro uczniów ze szkół powiatu nidzickiego. Młodzieży nie trzeba było specjalnie zachęcać do udziału w konkursie.
Młodzież, jak widzi, że to jest takie bardziej namacalne, bardziej im bliskie, łatwiej wtedy przyswaja te treści. Także jak najbardziej, ja nie mam problemów z, z chętnymi do konkursu. Oni zawsze się zgłaszają.
Jury w składzie Adam Płoski, Paweł Kaszuba, Patryk Kozłowski oraz Józef Kotwicki oceniło pracę pod kątem tematycznym oraz językowym. Pierwsze miejsce przypadło dla Tomasza Łaszczych, ucznia Zespołu Szkół Rolniczych i Ogólnokształcących w Jagarzewie z prezentacją o Grzegórzkach. W czasie przerwy Krzysztof Bucholski wystąpił z prelekcją pod tytułem Zmagania z historią, ukazującą rekonstrukcję bitwy pod Tannenbergiem, która miała miejsce dwudziestego siódmego lipca w Szkotowie.
Specjalistyczny sprzęt i grupa do zadań specjalnych to było potrzebne do przeprowadzenia prac blacharskich na krzyżu katedry. Miedziana osłona rdzenia krzyża została nadgryziona zębem czasu, dlatego konieczna była jej naprawa. Wszystko po to, by iglica nie uległa dalszemu zniszczeniu.
Naprawa polegała głównie tylko na uzupełnieniu części fragmentu blachy miedzianej w postaci takiej owijki i, i, i znitowanie tego na nitach nierdzewnych z powrotem, żeby wróciło do, do, do swojego pierwotnego kształtu.
Zdaniem pana Jarosława, który prowadził całą akcję, samo zadanie nie było trudne do wykonania. Utrudniony za to był dostęp do miejsca, które trzeba było naprawić. Poza tym prace na tak dużej wysokości wymagały, aby zajęli się tym alpiniści.
Byli potrzebni pracownicy, którzy mają uprawnienia do pracy na wysokościach, tym niemniej do pracy w koszu, które wymaga zabezpieczenia samego człowieka nawet w tym koszu, który, który, z którego żeśmy korzystali. Więc, więc de facto jak najbardziej prace takie są przewidziane dla ludzi, którzy mają uprawnienia wysokościowe i, i, i umieją posługiwać się sprzętem takim alpinistycznym, który jest do tego potrzebny.
Naprawa iglicy trwała około czterdziestu minut. Efekty pracy alpinistów widoczne są z daleka i pewnie widoczne będą jeszcze przez kilka lat, dopóki blacha nie pokryje się patyną, zielonym osadem, którym pokryta jest pozostała część wieży.